Cześć, tu Jupit, a to poradnik dotyczący FIFA czternaście. Tak, jestem posiadaczem FIFA czternaście. To będzie poradnik jedynie dla osób, y, które, które mają mm, mm, wersję piracką FIFA. Pobrali z torrenta, o to chodzi, wiecie, nie? Jest to problem taki, wchodzicie do, y, do FIFA, wszystko pięknie, ładnie działa, odpalacie mecz, wciskacie graj i nagle gra wychodzi wam do pulpitu, nie, nie ma żadnego komunikatu. Czasami tylko jest komunikat, że przestała działać, ale przeważnie jest to, mm, gdy naciskacie graj, wychodzi wam do pulpitu i wyłącza się po prostu. Yy, lub w trakcie meczu, gdzieś w połowie, nie wiem, przy jakiejś interakcji, na przykład yy, pokazane jest logo E A Sports po, po, najczęściej po spalonych yy, to się dzieje. To zróbcie tak, jak ja teraz wam pokażę. Jest to problem cracka do gry. Na, na sto procent cracka. Niektórzy piszą, y, że karta graficzna, że to, żeby zaktualizować kartę graficzną, sterowniki. Nie grzebcie nawet w tym, bo możecie sobie popsuć komputer naprawdę. Zróbcie to, co ja, poświęćcie tych piętnaście minut, a naprawdę mm, będzie warto. Teraz sprawa jest taka, że bardzo bym prosił, jeśli zadziała, wysyłajcie łapki w górę i komentarze dobre i subskrypcje, bo naprawdę sam na tym się namętliłem kilka dni, powiem, bo siedziałem nad tym komputerem i nie wiedziałem, co zrobić, ale jest tak, najpierw wchodzimy na stronę podaną w opisie, będzie to strona z uTorrentem. Tutaj y, musicie mieć program uTorrent, po prostu pobieracie go, instalujecie i jest wszystko, wszystko pięknie. Czy o czymś nie zapomniałem? Nie, raczej nie. I tutaj w drugi link wchodzicie, to jest y, crack wersji piąt, y, wersji pięć, bo na przykład jak macie cracka fix albo cracka wersji dwa, to może wam właśnie ten błąd wyskakiwać. Albo jest też błąd, że sędzia cały czas nagannie daje czerwone kartki, czerwone kartki, czerwone kartki i tak w nieskończoność. Ten crack pomaga, nie patrzcie tu na te łapki, bo one tutaj nic nie znaczą. To naprawdę działa, spróbujcie chociaż, spróbujcie. I dawajcie mi łapki w górę oczywiście i subskrypcję. Dobra, dajemy download torrent. Ok, zapisz tutaj, klikamy. Otwieramy. Czyli ja mam już go na liście torrentów, czyli ja tu nie będę instalował. To jest ten. Crack będzie się nazywał, normalnie crack. Crack, zwyczajnie. Odpalamy tutaj, kontynuuj, to możemy zamknąć. I teraz tak, to, to wszystko zaznaczamy, dajemy kopiuj, zamykamy, otwieramy nasz komputer, dysk lokalny C, tam gdzie mamy zapisaną FIFA. Ja mam Ultimate Edition.
I wklejamy po prostu, nie? Ja już mam wklejone, nie chce mi się wklejać jeszcze raz. Otwieramy to FIFA czternaście trzy D M. Tutaj klikamy więcej informacji, bo jak macie Windows siedem, musicie to otworzyć. Uruchomimy to, bo tu będą błędy, że mm, może wam komputer przestać działać i ten. Tutaj są języki, otwórzcie ten English i Launch Game. Wtedy wszystko będzie działać, zobaczcie sami, a będzie działać. To, że piszę, że komputer, że to nie będzie działać na twoim komputerze, tu piszę system Windows chroni ten komputer, no i ten tekst, to nie bójcie się, nic tu nie, nie, nie ma do znaczenia. Dam wam też link w opisie do FIFA czternaście, jakbyście chcieli pobrać sobie, do cracka, do uTorrenta i do spolszczenia komentarza, bo ja mam polski komentarz. Dam wam do wszystkich czterech yy, linki, a więc no komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, nie? Jak będziecie chcieli yy, mieć poradnik, jak pobrać FIFA czternaście, to piszcie w komentarzach, ja wam napiszę, te, na, nagram taki poradnik, ale to jest, nie jest trudno. Wchodzicie tylko w link podany w opisie, to też jest na tej samej stronie torrentów, więc download torrent. Później akceptujecie, wszystko pobieracie przez torrenta, to może długo potrwać, ale się opyla, jeśli to jest FIFA czternaście. I potem otwieracie, w-, otwiera wam się już wszystko ten, po prostu kopiujecie pliki do jakiegoś folderu. No i pobieracie cracka, wkładacie tu cracka, otwieracie to, komentarz. I wszystko gra, a więc mam nadzieję, że będą miłe komentarze, mi-, miłe łapki w górę, które mnie naprawdę motywują i subskrypcje najważniejsze, więc jeśli będzie dobrze, to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.